Piotr jest bardzo eksplozywnym zawodnikiem. Jego atutami jest na pewno wytrzymałość, siła i wola walki.
Jako taki małolacik było widać, że jest bardzo ambitny, zadziorny i on nie przychodzi na te zapasy po to, żeby potrenować dla zabawy, tylko chce po prostu coś zrobić ze swoim życiem.
Na treningu czuję się wyjątkowo, ponieważ jak wchodzę na salę, nic innego poza salą mnie nie interesuje. Staram się koncentrować na treningu w 100%. Co jest w tym sporcie wyjątkowego? To, że mogę się rozwijać w różnych płaszczyznach. Boks, kickboxing, zapasy brazylijskie, jiu-jitsu i w każdej z tych dyscyplin sportu rozwijam się i to jest fajne. Mija już jakiś 16 rok, jak trenuję sporty walki i to jest moja natura, czuję się w tym najlepiej, a dobrze robić coś, co się kocha.